A tak wygląda pożegnanie z latem w The Warsaw Park, czy w The Park Warsaw. The Park Warsaw to się nazywa. No w każdym razie tu właściciel tych biurowców i tego terenu urządził wielką taką bibkę. Jest grill, jest dużo pysznego innego jedzenia, są ciasta, są napoje. Grał nawet zespół na żywo. Teraz jest tylko dicho, ale było nieźle. No tu już końcówka, tak, tu już z grilli gazowych są butle. Byłam, jadłam. Fajnie. Jest piątek rano i tu takie wydanie specjalne robię. Dziś będę pracować z domu. Przed chwilą byłam w altanie śmietnikowej, w której segregowałam swoje śmieci, takie, które się należą do segregowania. Za chwilę Wam opowiem, dlaczego wyszłam tak o świcie i skąd ta relacja. Otóż głównym celem tego porannego wyjścia nie była wizyta w altanie śmietnikowej, ale odnalezienie paczkomatu Allegro One Box. Ponieważ niechcący zamiast do zwykłego paczkomatu InPostu zamówiłam sobie rzeczy z Allegro, właśnie tego One Boxa. No i co się okazało? Wczoraj wracałam, gdy było ciemno, gdyż no, nie mogłam nie skorzystać z tak wspaniałej imprezy, którą The Park Warsaw urządził. Najadłam się tam okropnie i dziś mam wyrzuty sumienia, już wczoraj wieczorem one się zaczęły. Zjadłam tam wszystko, bo wszystko było takie pyszne. No i wracałam wieczorem, było ciemno i pod wskazanym adresem ja tego paczkomatu nie znalazłam, a paczki za chwilę mi wyjmą. Postanowiłam wyruszyć rano, gdy będzie widno. Tam pod tym adresem jest tylko paczkomat Orlenu. I nie mam zielonego pojęcia, gdzie może być. Tu mapa Google zupełnie mi nie pomaga. Mówiła do mnie, że jestem na miejscu, a żadnego One Boxa tam nie było. Także jestem zdesperowana do tego stopnia, że wyszłam z domu nieumalowana i idę. Pod wskazanym adresem jest tylko administracja spółdzielni mieszkaniowej osiedla właściwie Bielany. No i w środku w obiekcie, w tym obiekcie, to jest właśnie ten adres, nie ma żadnego paczkomatu. Idę dalej. Za chwilę dotrę do paczkomatu Orlenu.
Jeżeli tego nie znajdę, nie wiem zupełnie co robić, ponieważ nie ma podanego żadnego numeru telefonu, pod który by mogła zadzwonić i się czegoś bliżej dowiedzieć. Kiedyś ten paczkomat był po drugiej stronie ulicy, ale właśnie zniknął. No tak, to jest Orlen. To nie jest One Box, jak się domyślacie. Tamten jest zielony. Oprócz tego, że nie ma napisu, to jest zielony. Wybrałam najprostszą opcję. Właściwie mogłam już wybrać ją wczoraj, ale tak jakoś się wstydziłam, bo byli tu ludzie. Przechodził pan z tej spółdzielni, miał taki roboczy, znaczy tak, z administracji, miał taki roboczy uniform bielany i spytałam tego pana. I pan mi powiedział, że właśnie tu jest przy zupełnie innej ulicy, ale w związku z tym, że stoi na posesji tej administracji, to ma taki adres. Także trzeba tu tak około 50 metrów przejść zupełnie inną ulicą i można się dostać do tego paczkomatu. Także za chwilę odniosę sukces. Będzie chwila prawdy. Tak, trafiłam. Jest. Przy ulicy zupełnie innej, ale jest. Także zdążę odebrać swoje paczki, a jest tam między innymi lampa do wideo, ponieważ planuję nagrać kolejny poradnik. Taki program, znaczy się doradczy. Także na razie z rana nadawałam ja. Papa, miłego dzionka. Chwilę połączę, bo pokazuję Wam trzy paczki, które udało mi się z sukcesem odebrać. W dalszym ciągu miłego dzionka życzę. Nawet mi się spodobał ten automat, bo kiedyś to jakoś tak kijowo działał, się słabo skrytki otwierały. O, na pewno co jest lepsze. O, hej, jesteś tam jeszcze, mnie się pyta. O, ja mu powiem, tak, jestem. O, odbierz. No, chciałam napisać mu to do następnego, ale niestety nie zdążyłam. Na pewno co jest teraz fajne, to jest fajniejsze niż w paczkomatach InPostu. Ja tu nie mam, no tam to właściwie mam aplikację, zdalnie otwieram, czy tam z kodem QR, a tu nie mam aplikacji, ale jest fajne to, że były trzy paczki i nie kazał mi za każdym razem wpisywać od nowa numeru telefonu, tak jak jest w InPoście, tylko telefon był już jakby wpisany na stałe, on tylko pokazywał, ile jest paczek i wpisywałam same kody. Także no właśnie tak się zagadałam, że chodnik nagrywam zamiast przepięknego bloku. No, także miłego piąteczku. Na razisko. Do usłyszenia wkrótce.